Siemaneczko, z tej strony Akwa Kirys. W tym odcinku właśnie to, to, to jest ta seria, w której będę prezentował wam top dwie rybki, które były tak wylosowałem sobie po prostu i po prostu każdy odcinek tej serii będzie o innych dwóch rybkach. Dzisiaj do zaprezentowania mam wam gupika pawie oczko i bojownika wspaniałego syjamskiego. Więc zacznijmy może od gupika. Gupik pawie oczko, jeden z najbardziej znanych i najłatwiejszych ryb akwariowych na świecie. Pochodzi z Ameryki yy, Wschodniej, Południowej i południa wybrzeży Karaibów. Ryby odróżniamy w następujący sposób. Samice są troszkę większe od samców yy, i mniej kolorowe. Samce są mniejsze od samic i bardziej kolorowe. Są to rybki żyworodne i bardzo łatwe w rozmnażaniu. Temperatury wody, wody w akwarium powinna wynosić dwadzieścia pięć stopni Celsjusza, tak minimalnie. I co mogę powiedzieć? Jest to jedna z ładniejszych rybek akwariowych, yy, którą bardzo ja oczywiście lubię. Przeważnie jak mam akwarium roślinne, to jeszcze się tak nie zdarzyło, żebym chociaż parki gupików nie miał, choć, albo chociaż dwóch gupików, bo parka to nie zawsze chciałem mieć po prostu rozmnożone rybki, wiadomo. No to teraz przejdźmy do bojownika syjamskiego. Bojownik wspaniały syjamski, bardzo popularna ryba wśród akwarystów. Pochodzi z Azji, osiąga sześć centymetrów długości, płeć yy, prosta do rozróżnienia, samce yy, są ładniejsze i mają większe, wie, większe welony, czyli dłuższy ogon. Samice trochę mniejsze i bez welonów. Akwarium dla bojownika tak powinno być minimalnie dwadzieścia litrów, no i temperatura taka optymalna to dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem stopni. Ja mogę jeszcze tak w sumie coś powiedzieć od siebie, z moich doświadczeń, jeśli chodzi o bojownika. To jest bardzo fajna rybka akwariowa, yy, która się bardzo fajnie klimatyzuje, nie ma z nią problemów. Po prostu nawet możecie sobie, są takie fajne zestawy na Allegro widziałem. To jest takie, no wiadomo, nie, nie, nie chodzi mi o kulę, bo kula jest właśnie B, jest niedobra. Też mam takie właśnie, co do zdanie do kul. Ale są takie fajne zestawy dla bojowników, tam to akwarium ma piętnaście, koło osiemnastu litrów, można dwadzieścia ma niektóre. Ale są tak fajnie uformowane, że postawisz sobie na biurku i on nie zajmuje dużo miejsca i masz po prostu fajnie takie udekorowanie biurka. Ja kiedyś nad tym myślałem, ale z tego powodu, że teraz postawione jest krewetkarium i gupikarium właśnie, bo to jest takie dwa w jednym, no na razie takiego czegoś e, zrobić nie mogę, bo nie chcę czwartego zbiornika, ale w przyszłości, jeśli chodzi o Taki zestaw to nie wiem, czy sobie właśnie mi zakupił i właśnie jakbym już po prostu stegował krewetkarium, choć krewetek się pozbyć nie chce. To po prostu musiałem jakiś lokum im wymyśleć. Może z bojownikiem. Choć wiem, że sam czytałem, że z bojownikiem nie za bardzo, ale też sam czytałem, że pomału się przyzwyczają po prostu krewetki, ale to w sumie dwadzieścia litrów to trochę byłoby za mało, jeśli chodzi na przestrzeń dla bojownika i krewetek, no aby się coś zobaczyło, co by wymyśli, co by się wymyśliło. No ale taki zestawik mu się może kiedyś sprawił. E, po prostu. A co do gupika pawie oczko, to jeszcze mogę dopowiedzieć o swoim zdaniu. Już nie wpisywałem tego, e, po prostu to e, nie powiedziałem wcześniej, ale są minimalne, że no pięćdziesiąt czterdzieści litrów. Ja to wiem, ale ja mam swoje doświadczenie i wiem, że gupik w takim akwarium dwudziestopięciolitrowym, nie mówię już nie, że na dwadzieścia pięć litrów się czuje zajebiście, ma dużo przestrzeni do pływania, bez problemu, wiadomo, trzeba dbać do obsady i ilość ryb, wiadomo, do wszystkiego, ale może w takim akwarium być i to problemu większego nie ma. No i to w sumie byłoby tyle. Jeśli wam się spodobało, to zostawcie oczywiście łapkę w górę. Ona właśnie mnie motywuje, taka łapka w górę do następnych produkcji, do następnych prac. No wiadomo, ktoś jest nowy, to subskrypcję niech zostawi, też bardzo mile, mile widziane. A co by się będzie teraz na kanale działo, to tego jeszcze nie wiem. Nie mogę wam tego powiedzieć. Na razie oprócz tej, tejże serii, tam czasami będzie jakiś odcinek związany tematyce akwarystycznej, tam z jakiejś dziedziny z akwarystyki, no to jeszcze to co będzie więcej, to właśnie nie wiem, bo widzicie, wam się skalarki pokazały. O, bardzo ładne skalarki. Tak sobie wyglądają. Yy, więc yy, jeszcze dokładnie nie, nic takiego, żeby takie jakieś zakładanie akwarium, czy reszta z akwarium, czy takiego na razie się dziać nie będzie. Ale i tam nadzieję, że i tak będzie ciekawie. No to dobra, to będzie już wszystko, więc trzymajcie się na razie. Cześć!